Porto, oh Porto, your charm so divine.
Tam widać, to jest domek biskupa przy katedrze i tam jest taki tunel pod tym w środku góry. A my teraz postanowiliśmy, że idziemy do Taco Bell. Tylko problem jest taki, że musimy tam dojechać. I jakieś 20 minut.
Nie ma problemu.
Czy nie ma problemu? Dobra, dawaj na ten czerwony. Rebela. Dobra, także chyba właśnie nam jedzie tramwaj, znaczy autobus nam ucieka. 906. A to nie, jego nam pokazywało.
Oczywiście widać. A, i coś o tym też mówiła. Palace.
A to jest pomnik gościa, nie pamiętam jak on się nazywa, wyślę go, wrzucę tutaj napis. I on pokazuje stronę oceanu i to jest nawiązanie do wielkich odkryć geograficznych.
Na pewno na tamtym, a katedra to nie wiem ile.
Dobra, więc teraz tak, teraz poszliśmy sobie poza miasto, do takiej galerii, gdzie jest Taco Bell i idziemy sobie na lunchik. Zamówiliśmy sobie Nachos Supreme, zamówiliśmy sobie 3 tacosy, zamówiliśmy sobie podwójną quesadillę i dolewkę. I jak na razie jest bardzo spoko. Tak, Ala? Smakuje ci? Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Ten wiatr coś powinien wam powiedzieć. I teraz odwracam. Jesteśmy nad oceanem. Fale są po prostu ogromne. Myślę, że wciągnęło to by od razu. Wiatr też jest całkiem spory, więc mam nadzieję, że coś będzie słychać. I tu się gdzieś tam kawałek przejdziemy, tak że coś jeszcze nagram. Tutaj autobusem tym przyjechaliśmy. Idziemy na piasek. I ta plaża tutaj, ona się rozciąga wzdłuż całego Porto i idzie jeszcze daleko, daleko, daleko. A my idziemy tylko tego, zobaczyć, jak to z bliska wygląda, bo nie warto się zbytnio zbliżać do tych skałek. Sobie zejdziemy tutaj i za chwilę pójdziemy w drugą stronę.
To jest moc.
Co jest?
To jest moc.
Moc! Widzicie, jak te falki tutaj się rozbryzgują co chwilę.
Tutaj ziomale sobie chillują. A tu alucha. Tylko widać, jak te gigafale lecą na nas. Najlepsze jest to, że widać, że to nie są największe fale dzisiaj, bo normalnie tutaj aż dotąd, nie? Widać, jak są takie wyrzuty śmieci. Także całe to tutaj wszystko, no to jeszcze potrafi być zalane, jak taka gigafala przyjdzie. Myślisz, że nas zaleje? O kurde, jak to wielkie teraz idzie.
Nagraj.
Wiesz co? Ja stąd zaraz cofam. O kurbuśki. Ale teraz gigafale idą. Ala jest odważna. Tutaj przed chwilą staliśmy, to widać, jak tutaj woda poleciała. O, dosłownie dookoła kamienia. Teraz się jeszcze większe fale zrobiły. Też mocniej wieje. Oj, chyba teraz ją trochę podmyję po butach. Tam taka gigafala leci. Let's see. Podmyje Alucha czy nie podmyje?
Utopi się czy nie utopi?
No nie uciekaj!
Pytanie teraz, czy Alucha zmiecie fala? Nagrywamy, nagrywamy. A tu są takie giga skałki. No. Jak ona tamtędy przejdzie, to ja nie mam pytań. Ciekawe, czy będzie mokra albo wciągnięta przez ocean. Ja tutaj jak cywilizowany człowiek idę sobie chodniczkiem. Ogólnie całkiem fajna promenadka tutaj jest. A Ala wybrała opcję. Idziemy poprzez tego. Poprzez plażę. Zobaczymy, czy przeszła. O, przeszła. Nice. I z tego co widzę, to nawet buty ma suche. Tu się jeszcze bardziej rozbija niż się rozbijało tam wcześniej. Jest. Oj, tu nawet końca tej plaży nie widać. Ale super. Ale wieje mocno. Więc dobra, postanowiłem teraz założyć mikrofon, bo wieje tutaj niestety na tyle mocno, że za dużo by nie było słychać. I jeszcze idziemy się przejść teraz na taki cypelek. Idziemy zobaczyć, co tam jest, no i później lecimy na zachód słońca na górkę przy Porto, żeby było widać całe miasto. No ale teraz już się taki wiatr tutaj rozpętał, że prawda jest ciężko cokolwiek gadać. Zrobię takie szybkie ujęcie, jak idę i po tym będę od razu wyłączał, bo raczej bez sensu jest. O, ale wodą dostałem po ryjku. Niestety nam się nie udało zobaczyć spokojnego oceanu, ale fale to tutaj mają na dobre 5 metrów. A i tak to jeszcze nie są największe, jakie mogą być, bo widać, że o wiele dalej one wcześniej sięgały, więc pewnie jak rano była gorsza pogoda, to właśnie tam tak uderzały. A tutaj sobie teraz Ala za mną idzie zobaczyć, nie wiem, zejście do skałek. Dotarliśmy pod koniec tutaj już tej dróżki i już tak wieje, że się po prostu ciężko idzie. Ale spróbuję nagrać timelapsa, żeby było widać, jak te fale się rozbryzgują. Ale jakim poświęceniem będzie trzeba, bo tutaj cały czas woda leci, więc tak to wygląda jeszcze bez timelapsa. O, jeszcze chwilę nagram, żeby pokazać, jaki jest wiatr. Teraz będzie widać, jak daje. Po prostu jest masakra. A jak się od boku stanie, to jest w ogóle tak, nie? 9 minut do dobrego ujęcia. Jest taki wiatr. Ocean jest jeszcze bardziej wzburzony niż wcześniej. Tak jak teraz jeszcze nie mieliśmy.
Właśnie przestało.
906, ale to my czekamy na 907.
No. 907 jest z tamtej strony.
Zaraz powinien też nasz przyjechać. Po prostu widać, jak cała ulica płynie.
Najgorszy ledwo świat. Dawid sobie kupił właśnie sok pomarańczowy, świeżo wyciskany. Sam wycisnął. I idziemy teraz na punkt widokowy. Na całe Porto. <laughs> Boże. Na całe Porto. Będzie widać most Luisa na pewno. I może trochę oceanu. Zobaczymy. Możemy sobie obejść jeszcze, zobaczyć, co jest z tamtej strony.
Tym razem jesteśmy na punkcie widokowym, który znalazła Alka. I zaraz spróbujemy znaleźć jakieś miejsce, żeby nagrać timelapsa czy coś w tym stylu. I tutaj będzie widok na timelapsie prawdopodobnie właśnie na tą stronę Porto.
Terraced hills hold secrets high. Laundry whispers where seagulls fly. Market buzz and ocean breeze. Here my spirit's free to tease. Porto, Porto, your Charm so divine. Sipping sweet wine as the sun starts to shine. Feel your heart in every stone. Never felt so much at home. The rhythm of Fado, the colors of art. Porto, you've captured my wandering heart. From the Ribeira to the sky's wide expanse, you're calling my soul into your dance. Porto, Porto, your charm so divine. Sipping sweet wine as the sun starts to shine. Feel your heart beat in every stone. Never felt so much at home.
A nie będziemy już tutaj czekać, nie? Bez sensu godzinę tu być.
Chyba nie, bo to słońce nie będzie fajne. To są zbyt gęste chmury.
No.
Po tej stronie.
Jakaś taka twierdza. Czy takie mury po prostu. To byliśmy przed chwilą do góry, więc poprzednie ujęcia są z góry tego czegoś. Aż odpaliłem mikrofon niestety, bo tak wieje, że może być słabo ze słyszeniem czegokolwiek. I teraz idziemy sobie kupić jakiegoś magneta, może dwa i chwilę odpocząć do mieszkania, do pokoju. A później pójdziemy sobie jeszcze pochodzić po Riberze wieczorem plus jakieś kolacje. Także teraz jeszcze będzie taka przebitka z mostu Louisa. I za chwilę jeździ jakiś tramwaj. Ale my sobie tak przejdziemy po prostu, bo jak byliśmy rano, a będzie gdzieś wcześniej we vlogu, to był taki wiatr, że nas miało zdmuchnąć stąd, więc odpuściliśmy przejście na drugą stronę. A teraz już jest trochę lepiej. Także zbieramy się. To tutaj? Tak. Fajna knajpka. I basen jeszcze mają.
No, bracie.
Pewnie tak.
Pokaż, gdzie byliśmy.
Pokazałem przed chwilą. Ale jeszcze mogę nagrać z tej strony, bo tutaj też to spoko wygląda. Byliśmy tutaj na tym wzniesieniu, na tej górce. A to jest ogólnie jakiś tam cały kompleks. Punkt widokowy. Tak, a mieszkamy tu gdzieś na górce. Ale się przepycha. No nieźle.
Ala nagrywa, jak idę. Jest spory wiatr, także mam mikrofon podpięty i mam mikrofon podpięty i mam włosy nieogarnięte. Dobra, więc w końcu znaleźliśmy tą piekarnię, czy tą cukiernię, której szukaliśmy. I oto są nasze portugalskie przysmaki. Tak zwane serniczki. W końcu się udało złapać. I teraz pałaszujemy. Przypadkowo znaleźliśmy teatr. Podobno to jest to. A tutaj jest nowy dworzec się buduje. Znaczy nie dworzec, tylko nowa zajezdnia autobusowa. A przed chwilą byliśmy właśnie na tych, co mam przebitkę. I to też tak, wracając do pokoju, to znaleźliśmy. Wypatrzałem moim jastrzębim okiem. I było genialne. Co nie, Ala?
Mhm.
Pycha było.
Takie budyniowe.
Budyniowe, a drugie to nie wiemy, co to było, bo to taki jakby krem jakiegoś smaku.
Z jakichś owoców, może z moreli.
Może z moreli, ale nie znamy tego smaku, więc ciężko określić. Jednak przypadkowo zaszliśmy tutaj na dworzec. Nagram go tak na szybko, bo jest ładny. Wygląda on tak, że co chwilę są, znaczy na każdej ścianie są takie kafelki i obrazy. I wszędzie jest tutaj coś ozdobionego. A najlepiej widać to na tamtej ścianie, że jest takie fajne.
Za nami.
I ten sufit też jest spoko. No a tutaj są pociągi i są metra. Widać ewidentnie, że tutaj metro tędy jeździ. Wracamy właśnie z kolacji, byliśmy w The Kind Kitchen.
Prawo jak ładno było. A idziemy tutaj.
A idziemy tą ładną ulicą, ale coś zaczęło kropić właśnie. Chyba że to mewa. O! Pyk! Dobre. Jazda. Gdzie? Gdzie jest kotek?
Za drzwiami, tu.
A faktycznie, ale zołek.
Przerażony kotek.
Nastraszony kotek.
No.
A tutaj jest ta jakaś katedra. Co, wchodzimy do niej?
Nie.
Pas.
Wiesz, jak mnie uda bolą od chodzenia po schodach?
Dobra, to pas. Jutro tutaj przyjdziemy. Podobno można tam na czubek wejść, na tą iglicę.
Tak. Na sam czubek nie.
Znaczy
<laughs> Jak King Kong.
czy nie iglicę, tylko ten. Na tą wieżę. Ale tam będzie schodów a schodów.
Mhm.
O, Starbucks. Już też wiem, gdzie jutro będziemy, bo jutro będziemy tędy przechodzić, a to jest jedyny tutaj w centrum. A to my widzieliśmy tą katedrę z innego tego, z innej perspektywy. W oświetlonym domku, bo mamy rozkminę, co jest w tym oświetlonym domku, bo totalnie nie wiadomo. A no nie ukrywając, bardzo się on rzuca w oczy.
To takie fajne.
O. Ja no to tak to świeci, że na kamerce nic nie będzie widać.
Mm.
To jest taki obraz z manekinem. Tutaj jest Starbucks, więc tutaj jutro na poranną kawkę na pewno przyjdziemy.
Za jedno.
Także teraz tutaj wylądowaliśmy.
Mm.
I to są tutaj te ciasteczko. Także totalnie randomowo znaleźliśmy tutaj tą knajpę. Tutaj pani robi świeże, nie będę jej nagrywał. O. I
Dostaliśmy też cynamon do tego.
tak, dostaliśmy do tego cynamon i ogólnie tak jak cały czas dzisiaj, popaduje sobie co chwilę, także trzeba iść w kapturze, ale jest bardzo ciepło przez to, że się tutaj jednak dużo chodzi.
Mhm.
I teraz wracamy sobie już z kolacji. Tak jak mówiłem już wcześniej, znaleźliśmy tą knajpę przez to, że stała duża kolejka, bo totalnie nie wiedzieliśmy, że coś takiego tutaj jest.
Tą piekarnię, cukiernię.
Tam, tak, tą piekarnię. I teraz wracamy sobie do domu, ale jeszcze zobaczymy tutaj, co jest jako to tak bardzo oświetlone.
Mm. No.
Odwracam. To jest po prostu jeden wielki, świetny neon.
No.
I co to jest?
Zabawki.
Zabawki? Magnesy chyba, nie? Czy co to jest? Idziemy zobaczyć. Co to jest? Dobra. Dobra, czuję się oszukany, bo to, co tak ładnie wyglądało, to były szproty, takie ryby po prostu zapuszkowane i z różnych roczników, z różnych rejonów, po prostu cały sklep wypchany szprotami z rysunkiem Porto. Także ewidentnie nie nasze klimaty i spadamy stąd. Ale widać, że biznes się kręci. Albo tutaj rybacy dokładają. I to sporo.
Że J.K. Rowling faktycznie mogła być w Porto się zainspirować, bo nie dość, że te schody w bibliotece, to ten mak też jest taki Harry Potterowy.
Mhm.
No i to jest podobno jeden z ładniejszych McDonaldów, które można spotkać. Więc idziemy zobaczyć, czy naprawdę tak jest. No dobra, jednak naprawdę tak jest. Co nie? Zrób jakieś foto tutaj. No, jest nieźle. Nie ma co ukrywać, jest tutaj niezły zapierdziel. Jak już przyszliśmy, to wzięliśmy sobie McFlurry jakieś sezonowe. Ale ogólnie jest no sporo tutaj ludzi. Dobra, to jest hit. Kupiliśmy sobie te McFlurry i one smakują jak Kinder Country.
Kinder Maxi.
Kinder Maxi King. No tak, bo to jest ten lodówkowy batonik. Ale smakuje to zarąbiście. I to jest, jak się nazywa ten smak?
Kajaroja.
Kaya Royal. Jest całkiem...
Dawid, musimy iść tam do góry.
Tak, tam, dam radę.
Wejdziemy?
Także to smakuje nieźle. I jest naprawdę fajne.
Mhm.